Dzień dobry, Jan Kwietniewski, kłaniam się Państwu nisko i od razu przechodzimy, proszę Państwa, do mojego i Państwa dzisiejszego gościa. Z nami jest pani minister Agnieszka Jędrzak, nowa twarz w kierownictwie Kancelarii Prezydenta. Nowa, ponieważ pani jest już członkiem administracji nowego prezydenta, prezydenta Karola Nawrockiego, więc proszę Państwa, proszę przyzwyczaić się do pani minister, bo pani minister przez pięć lat najbliższych będzie nam towarzyszyć. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Pani minister, i jak pani teraz jest w tym pałacu?
Bardzo dobrze wdrażam się do pracy. To już jest tak naprawdę drugi miesiąc mojej pracy, ponieważ wcześniej w tym okresie przejściowym funkcjonowania kancelarii prezydenta elekta przebywałam na Wiejskiej i tam wykonywałam obowiązki, więc pewnie ten etap wdrożenia w tym tygodniu już po przejściu do pałacu jest dla mnie troszeczkę prostszy.
Ja, ta, ja tak pytam o to pani minister, bo zastanawiam się, czy państwo, bo tak zapowiadał prezydent Nawrocki, rozumiem, przychodzicie do pałacu z gotowymi projektami, z gotowymi pomysłami, tak? I zaraz będzie ta ofensywa legislacyjna, tak? Bo na razie mamy tylko dwa projekty ustaw, a miało być ich więcej.
Jest gotowych zdecydowanie więcej projektów ustaw i one będą sukcesywnie prezentowane.
A też z taką pompą jak ostatnio?
Akurat nie należy to, ja myślę, że to nie jest kwestia tej oprawy, która jest najważniejsza, tylko merytorycznego wsadu do tych ustaw, no ale myślę, że sama polityka informacyjna i informowanie społeczeństwa o tym, na czym te ustawy polegają, co mogą zmienić, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Polaków, to jest bardzo ważne, więc wydaje mi się, że ten, ta komunikacja powinna być równie efektywna jak dotychczas.
Bo przyznam, że kiedy słucham polityków koalicji rządzącej, to oni zwracają uwagę na te ustawy i jedna rzecz to przypominają słowa pana prezydenta Nawrockiego, który mówił, że będzie ofensywa dyplomatyczna, legislacyjna, będzie dużo tych projektów ustaw, miały być złożone od razu. No jak teraz z tego, co widzimy i z tego, co pani mówi, jeszcze chwilkę poczekamy prawdopodobnie na te ustawy, ale na przykład koalicja rządząca mówi, dobrze, bardzo dobrze, że pan prezydent wychodzi z inicjatywami, możemy rozmawiać, jesteśmy otwarci, ale tam nie ma wpisane, skąd by pan prezydent weźmie na to pieniądze. Więc teraz pytanie na przykład, skąd kancelaria prezydenta uważa, że on powinien wziąć pieniądze na na przykład to, żeby zwolnić rodziny z dwójką i więcej dzieci z podatku P I T.
Przede wszystkim to pan prezydent wychodzi z inicjatywą tych różnych projektów ustawodawczych. Pan prezydent jest też człowiekiem, który potrafi znaleźć porozumienie wśród różnych środowisk i stron sceny politycznej. I taka będzie jego rola w prezentowaniu tych ustaw, a także w znalezieniu sojuszników dla ich przeforsowania.
Arytmetyka sejmowa, pani minister, jest nieubłagalna. I tam nie zmienicie państwo, nieważne jakbyście państwo chcieli, tego, kto ma większość w tym parlamencie, więc bez dogadania się z koalicją piętnastego października prezydent nic nie może.
Prezydent myślę, że może bardzo dużo. Projekty legislacyjne to akurat nie jest, to nie jest moja działka, tak to nazwijmy, bo jestem, jestem ministrem, który nadzoruje <laughs> Biuro Odznaczeń i Nominacji, a także Biuro Polonii i Współpracy z Polakami za granicą.
To zaraz przejdziemy w takim razie do działki. I zaraz o tę współpracę międzynarodową też chciałem podpytać.
Ale, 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 ale tak myślę sobie po wczorajszym dniu, po tych ustaleniach, które, które będą miały miejsce na Alasce, a wczorajszych rozmowach przygotowawczych i zapowiedzi udziału pana prezydenta, to jednak wierzyłabym w to siłę sprawczą pana prezydenta w różnych sprawach, zarówno jeżeli chodzi o politykę międzynarodową, jak i o politykę krajową. Proszę zaufać, tę skuteczność my obserwowaliśmy również z poziomu zarządzania Instytutem Pamięci Narodowej. Współpracowaliśmy bardzo blisko. Jak pan redaktor wie, ja przez piętnaście lat pracowałam
Przez piętnaście lat była pani pracownikiem I P N-u, więc to szmat czasu i za chwilę też o to...
w Instytucie Pamięci Narodowej, tak, z panem, z panem wówczas prezesem doktorem Karolem Nawrockim, a obecnie prezydentem przez cztery lata. I widziałam zmiany, które zachodziły w instytucji, która miała dwa i pół tysiąca osób. Widziałam prężne działanie i wierzę w takie samo na poziomie Kancelarii Prezydenta i funkcji prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej.
Pani minister, to przechodząc, jeżeli pani pozwoli, już stricte do pani, do tej działki, którą pani się zajmuje. Wspomniałem o tym, że chciałem zapytać też o pani dorobek naukowy. Pani pracowała w I P N-ie przez piętnaście lat, jak wspomnieliśmy, i odpowiadała tam pani między innymi za kontakty z partnerami zagranicznymi, wprowadzała takie projekty o charakterze międzynarodowym. W związku z tym zapytam, czy pani uczestniczyła też w rozmowach o ekshumacjach na Wołyniu? Czy pani rozmawiała ze stroną ukraińską? Czy to też przechodziło przez pani, um, przez pani dział w I P N-ie?
Jak najbardziej dział, którym ja kierowałam w ostatnim czasie, bo ja w zasadzie współpracą zagraniczną w Instytucie Pamięci Narodowej zajmowałam się od chwili zatrudnienia, to znaczy najpierw z poziomu archiwum I P N-u, gdzie kierowałam komórką zagraniczną, później w biurze prezesa, a następnie stworzyłam biuro współpracy międzynarodowej, któremu podlegały dwa zespoły eksperckie, takie interdyscyplinarne, bo I P N to, tak jak już wspomniałam, dwa i pół tysiąca osób, centrala i osiemnaście oddziałów, więc gdzieś musiał być punkt koordynacyjny dla wszystkich działów merytorycznych, jeżeli chodzi o współpracę zagraniczną, bo ustawa o I P N zobowiązuje I P N do realizacji zadań misji zarówno w kraju, jak i za granicą. Zatem tak, na poziomie Biura Współpracy Międzynarodowej Koordynowaliśmy projekty wszystkich pionów merytorycznych, których jest trzynaście. Jednym z nich jest Biuro Poszukiwań i Identyfikacji, które prowadzi swoje działania, aktywności zarówno na terenie Polski, jak i poza granicami kraju, także na Ukrainie. W związku z tym w ustaleniach dotyczących tych kwestii brałam udział. Oczywiście tutaj najważniejszymi osobami decyzyjnymi, jeżeli chodzi o poszukiwania, ekshumację, był prezes I P N-u, czyli ówcześnie doktor Karol Nawrocki oraz jego zastępcy. Teraz ważną rolę odgrywał też profesor Karol Polejowski, który obecnie zastępuje
Pana prezesa.
pana prezesa. No i oczywiście prezes Krzysztof Szwagrzyk, profesor Krzysztof Szwagrzyk, który jest na czele pionu poszukiwań i ekshumacji.
Ja tak dopytuję pani minister o to, ze względu na to, że były premier Leszek Miller na przykład mówił w rozmowie z nami, że um, w, bo komentowaliśmy ostatnią sytuację na Stadionie Narodowym i trochę o tej polityce historycznej, właśnie dlatego odnośnie I P N-u e, chciałem z pa-, panią podpytać, rozmawialiśmy.
Więc to są osoby,
I pan premier zwrócił uwagę, że jeżeli chodzi o podejście do um, Stefana Bandery w Ukrainie, jest ono diametralnie różne w stosunku do tego, jak ten człowiek jest i historia z nim związana odbierana w Polsce. I zastanawiam się w związku z tym, czy kiedy pani pracowała w I P N-ie, to czy pani osobiście i teraz, czy pani ewentualnie będzie to kontynuowała w kancelarii prezydenta, podnosiła starania, żeby zmienić albo wyedukować, pokazać Ukraińcom, że to nie jest wyłącznie bohater, ale z naszego polskiego punktu widzenia jest to po prostu zbrodniarz.
ze względu na ten mój początek pracy w kancelarii, a równocześnie moje doświadczenie, jeżeli chodzi o pracę w Instytucie Pamięci Narodowej, to się odniosę przez chwilę do Instytutu Pamięci Narodowej jeszcze. Od roku dwa tysiące dziewiętnastego funkcjonuje ustawa związana z reagowaniem na dyfamację, na zniesławienia. I jeżeli chodzi o ten proces reagowania, to zajmowała się nim właśnie komórka zagraniczna, to znaczy w Biurze Współpracy Międzynarodowej w instytucie, którym ja kierowałam, operuje taki specjalny wydział, Wydział Reagowania na Dyfamację. I jego rolą jest prostowanie różnych zniekształceń historycznych, które pojawiają się w przestrzeni publicznej, ale nie tylko w kraju, ale również za granicą. Między innymi związanych właśnie z relacjami polsko-ukraińskimi. I to reagowanie polega na tym, że podmiot, który zniesławia, zwracamy się do niego oficjalnie, wysyłamy różnego rodzaju materiały naukowe, edukacyjne, ale też przedstawiamy oficjalne stanowisko na stronie Instytutu, bądź jest to oficjalne stanowisko na konferencji prasowej, w zależności od tego, jakiego rodzaju, jakiej wagi to jest dyfamacja. Oczywiście jesteśmy w kontakcie z pionem naukowym i z pionem prawnym. No i prężnie.
Tak dopytuję o to, ponieważ pani minister, po tym, co ostatnio widzieliśmy na Stadionie Narodowym, wiele osób zaczęło się zastanawiać, czy w gruncie rzeczy ukraińscy, um, ukraińscy nastolatkowie, ukraińska młodzież w ogóle zdaje sobie sprawę, jak w Polsce jest odbierany Stefan Bandera, bo widzieliśmy pokazywanie flagi banderowskiej w, na Stadionie Narodowym i co więcej, potem, kiedy ten mężczyzna um, przepraszał, zamieścił w internecie, w mediach społecznościowych nagranie, na którym przepraszał, powiedział, że on nie wiedział, że to jest tak odbierane w Polsce, on znał wyłącznie ten ukraiński punkt widzenia, dlatego właśnie chciałem z panią o tym porozmawiać.
Dlatego, dlatego odpowiadam od strony Instytutu, że ta misja i reagowanie w tym zakresie rozpoczęliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku i kontynuujemy i będziemy kontynuować. I zapytał pan redaktor, czy na poziomie samego biura.
Czy to będzie kontynuowane w kancelarii prezydenta teraz jeszcze?
Tak, ja chciałabym, żeby była kontynuacja tego procesu reagowania we współpracy z różnymi instytucjami pamięci, między innymi taką instytucją, pewnie instytucją wiodącą, jeżeli chodzi o tę politykę pamięci w chwili obecnej, mówię o historii najnowszej, czyli Instytutem Pamięci Narodowej, ale tak, żeby było na poziomie kancelarii prezydenta i na poziomie również samego pana prezydenta, dla którego akurat polityka pamięci pozostaje niezmiennie bardzo ważna.
Szczególnie bliska sercu, zgaduję, ze względu na historię zawodową.
Tak.
Pan prezydent Nawrocki zwracał uwagę w kampanii wyborczej, że um, szczególnie ważna jest dla niego Polonia. Mówił o tym, że Polacy, którzy mieszkają poza granicami Polski, dalej są um, dla niego bardzo ważną częścią naszego społeczeństwa. I w związku z tym panią jako ministra, która będzie um, jako ministra, ministrę, od razu możemy uściślić, czy pani lubi feminatywy?
Ja jestem również z wykształcenia filologiem, ministra. <laughs>
Dobrze. Um, Osoba w kancelarii, która będzie odpowiadała za kontakty z Polonią. To dla pani największe wyzwanie, które dzisiaj stoi przed panią w kancelarii prezydenta to?
Jeżeli chodzi o Polonię?
Tak, jeżeli chodzi o pani działkę, jeżeli chodzi o pani pracę w kancelarii.
To znaczy to zadanie jest, jest ułatwione i pewnie z tego względu znalazłam się w tym sektorze działalności, ponieważ pracując w Instytucie Pamięci Narodowej ja prowadziłam projekty o różnym charakterze w zasadzie na większości kontynentów i mam rozeznanie, jeżeli chodzi o środowiska polonijne. I chciałabym odpowiedzieć na ich potrzeby, a te potrzeby to jest właśnie dostarczanie odpowiedniego merytorycznego materiału związanego z historią Polski, z naszymi tradycjami, z naszą tożsamością i to będziemy
Czy to będzie wspieranie grup lokalnej Polonii, która kultywuje tradycję, czy jak to będzie wyglądało?
To będzie, to będzie na pewno wspieranie tych grup, ale to będzie też przygotowywanie odpowiednich programów we współpracy również z różnymi ośrodkami kultury, instytucjami pamięci.
Tem na miejscu poza granicami Polski, rozumiem.
Tak, ale również tymi w Polsce, które pomogą nam wypracować właśnie odpowiednie produkcje związane z danymi rocznicami historycznymi. A tutaj dla mnie kalendarz rocznic historycznych, takich począwszy od początku roku aż do jego końca, jest też wypracowany ze względu na moją działalność w Instytucie Pamięci Narodowej. Apolonia mówi o, o tych najmłodszych pokoleniach i o potrzebach związanych z językiem polskim, ale również właśnie z poznawaniem historii Polski, o potrzebach, z którymi, na, na które należy po prostu odpowiadać, bo w chwili obecnej zanika właśnie język polski, a ta znajomość historii wśród tych najmłodszych pokoleń często bywa powierzchowna, więc trzeba wypracować takie materiały, które pozwolą po prostu młodym ludziom pogłębiać tą wiedzę historyczną,
Czyli chodzi o to, żeby w tych młodych Polakach mieszkających za, grani- za granicą ta polskość nie zginęła, tak?
żeby nie zginęła ta polskość i żeby ta polskość i ta tożsamość była rozumiana nie tylko pod hasłami, pod taką, pod takim rodzajem ładnej fasady, tylko żeby to po prostu pogłębić i pokazać źródła.
A pani będzie chciała na przykład rozmawiać z przedstawicielami na przykład w Niemczech albo w, na Litwie, jeżeli chodzi o nauczanie języka polskiego w szkołach? Dla, dla mniejszości jako jednego z języków
Jak najbardziej, choć wczoraj na przykład widziałam się z prezesem, z prezesem stowarzyszenia z Argentyny, który mówił o takim problemie, że właśnie ta znajomość języka polskiego nie powinna być determinująca, jeżeli chodzi o uzyskanie właśnie tak, polskiego obywatelstwa, że, że w jego przekonaniu ta znajomość zwyczajów, historii i ta, to, to, to związanie z narodem, to, to poczucie tożsamości jest ważniejsze niż sama znajomość języka i że to znajomość języka powoduje, brak, brak znajomości języka powoduje często, że zablokowane jest uzyskanie tego obywatelstwa i pytał, czy w tym zakresie nie udałoby się czegoś zmienić.
polskiego obywatelstwa.
Jeżeli chodzi właśnie o Argentynę, jeżeli chodzi o Meksyk, to tam ta Polonia faktycznie już coraz, coraz rzadziej mówi w języku polskim.
Pani minister, też no proszę pozwolić, że poruszymy kwestie stricte polityczne dotyczące bieżącej sytuacji. Mamy dzisiaj spotkanie prezydenta Nawrockiego z premierem Donaldem Tuskiem. I chciałem zapytać, dlaczego prezydent nie wyszedł, żeby przywitać premiera? To premier czekał na pana prezydenta. Przyjechał do Pałacu Prezydenckiego i dopiero wtedy pan prezydent wszedł do pokoju.
Ja myślę, że ja myślę, że na pewno W tej sytuacji nie należy doszukiwać się jakiegoś drugiego dna, czy złej woli, ani demonstracji siły.
To nie było demonstrowanie siły?
Ja myślę, że zarówno mamy do czynienia z dwiema mocnymi osobowościami, dwoma mocnymi temperamentami, ale pan prezydent Nawrocki doskonale zdaje sobie sprawę ze swoich, z zakresu swoich kompetencji, ze swojej sprawczości i myślę, że tutaj w tym kontekście sytuacyjnym, czy w jakichś gestach nie należy się doszukiwać drugiego dna, czy złej woli. Powtórzę to jeszcze raz. Może zdradzę takie kuluary, wyjeżdżając na rozmowę z panem redaktorem z Pałacu Prezydenckiego. Pan prezydent z kolei wracał z różnych swoich aktywności do Pałacu Prezydenckiego, więc może przyczyny sytuacji, o której pan redaktor mówi, są bardzo prozaiczne, ale nie widziałam tej sytuacji.
Bo pomiędzy panami jest naprawdę napięta atmosfera i to widać, bo prezydent Karol Nawrocki mówił, że nieustannie uważa premiera Donalda Tuska za najgorszego premiera urzędującego po osiemdziesiątym dziewiątym roku. No więc teraz pani minister trudno się dziwić, że ktoś chce się doszukiwać jakiegoś drugiego dnia, dna albo przynajmniej o to pytać.
Temu nie, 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 nie mogę, nie mogę, tak, nie, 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 nie mogę zaprzeczyć, że taką opinię, i to, to muszę podtrzymać, że taką opinię pan prezydent ma, ale jednocześnie pan prezydent deklaruje od samego początku, że dla dobra Polski i Polaków liczy na współpracę z panem premierem, ale także liczy na współpracę z różnymi środowiskami politycznymi, z różnymi stronami politycznymi, żeby dobre, różne zmiany wprowadzić.
Pani minister, na sam koniec chciałbym zapytać się, bo pamiętamy na przykład sytuację, kiedy był pan prezydent Andrzej Duda i minister obrony narodowej pan Antoni Macierewicz. Wtedy politycy spierali się o nominacje generalskie. Ja pytam o to między innymi. Ja pytam teraz o to ze względu na to, że wczoraj pan prezydent wręczył nominacje generalskie, zresztą pan premier Donald Tusk też powiedział, że podpisał te dokumenty. I chciałem panią zapytać, czy jeżeli chodzi o te kwestie obronne, to my tutaj możemy liczyć na całkowitą, niczym niezachwianą współpracę, czy to będzie wyłącznie taka komunikacja, jaka jest wymagana i nic więcej? Z niezbędnym minimum.
Uważam, że ten proces po nominacji generalskich wczorajszych odbił, odbył się wzorcowo, to znaczy te nominacje generalskie zostały przeprowadzone we współpracy B B N-u, pana profesora Cenckiewicza z panem premierem Kosiniakiem-Kamyszem, no oczywiście pod przewodnictwem pana prezydenta Karola Nawrockiego, z kontrasygnatą w odpowiednim czasie pana premiera Tuska.
Pana premiera Tuska.
Więc wszystkie strony uczestniczyły w tym procesie i wszystko się odbyło Powiedziałabym, że w sposób taki wzorcowy, perfekcyjny i mam nadzieję, że tak będzie też i w przyszłości, co będzie służyło obronności Polski.
Czyli panowie są w stanie odłożyć jakieś wewnę-, jakieś osobiste animozje na bok.
Ja jestem o tym głęboko przekonana.
No miejmy nadzieję, że jednak prezydent z premierem będą w stanie się porozumieć. Pani minister, bardzo dziękuję za wizytę w nas-, w naszym studiu.
Bardzo dziękuję.
Pani minister Agnieszka Jędrzak była moim i państwa gościem. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.